Grób należy bodajże do Lucjana Ulenberga, z tego co mnie pamięć nie myli. E, scena, scena wręcz z horroru. Na miejscu pierwszy byłem ja, później przyleciały dwa helikoptery policyjne.
I wiesz, co ty mi zrobisz, nie?
E, na miejscu znaleźliśmy ciało, ciało zdekapitowane oraz pozbawione
Loda. Lodzik.
dwieście czterdzieści na czterysta czterdzieści osiem tysięcy, zgadza się?
jednej ręki. Opuścić salę.
Nie.
Prawdopodobnie lewej.
Nie. Nie zgadzam się.
W sumie może mi pamięć mylić.
No to trudno. Udanej resocjalizacji, obywatel.
Nie.
Eee, osoba, jak się idzie domyślić, martwa.
Okej. Nie.
Co?
Również na miejscu udało
Nie.
Tylko, tylko powiedz, że nie mam psychy.
się zabezpieczyć głowę osoby
No nie masz.
Nie masz psychy tego zrobić, nie podpuszczam cię, ale, ale kurwa, no
zamordowanej.
No, bez, nie
jednak wiesz, no nie zrobisz tego
Znajdowała
zrobisz tego, to jest
mu, no.
się ona w
kurwa, nie ma opcji, nie
Nie zrobisz mu, Janek.
Ulenberga.
zrobisz tego. Nie! Nie! E! Co za, co to za wyrok?